Cześć, siemanko, z tej strony Ananasiq i dzisiaj będziemy sobie y, moim zdaniem pięć moich ulubionych piosenek z Brawl Stars. No i też wbijajcie do klanu Ananaski od pięciu tysięcy pucharków. Dobra, miejsce piąte. Na miejscu piątym znalazła się piosenka Ona by tak chciała. Twórca to Przemek Best Games, więc posłuchajcie.
Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, wpadajcie na kanał Adama. Jedziemy z tym śledziem.
Jestem na dworze sam, słońce grzeje mi głowę, telefon w łapie mam i schować go nie mogę. Odpalam sobie grę, chodzi tu o Brawl Starsy, mój brat też o tym wie, że zbieram se pucharki. I wracam, i wracam, i wracam se na chatę i wbijam się na mapę, nie będę grać już z bratem. I puka, i puka, i puka ktoś do drzwi i wchodzi siorka, co mówi.
Ona by tak chciała dropić kruka z mega boxa, co z niej zadzie.
To właśnie była moja piąta ulubiona piosenka z Brawl Stars. I teraz zaczynamy od miejsca czwartego. A na miejscu czwartym znalazła się piosenka Przemka Best Gamesa, tak samo jak wcześniej, Tańcz Bibi. Posłuchajcie.
Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, jedziemy z tym śledziem.
Bo dziś już jest najwyższy czas, by mówić, że tylko z nią jestem najlepszy w całej grze. Więc już chyba szczerze przyznam wam wszystkim się, że gdy ona poleciała ze skrzynki tej, to ja już nie mogę ciągle przestać grać, bo to
W miejscu trzecim znalazła się piosenka o nazwie... Hmm, czekajcie, zaraz zobaczę. Y, Bibi, Brawl Stars, Rapo Bibi i ty tego. Y, autor to jest Oglądaj jeśli chcesz, więc posłuchajcie.
Że wypadną z orbit gry cię walnę. Kruszę każdą tarczę, tłamszę każdy opór. Powie ci to każdy wróg, usiłując dorównać mi kroku. Nie będę stała z boku, gdy ktoś rzuca wyzwanie. Uśmiechnij się szeroko, bo zaraz nie będziesz w stanie.
Na miejscu drugim znalazła się Eluwina wersja Brawl Stars przez Damiana. Posłuchajcie.
Wina. Wina.
E Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. E E Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. E E Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina. E E E Eluwina, ja. E E Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina. E E E Eluwina, ja. Legend nie znajdziesz na moim koncie.
I moją ulubioną piosenką jest Jestem Sandy, rap o Brawl Stars przez y, twórcę. Oglądaj, jeśli chcesz. Posłuchajcie.
Jestem Sandy, nowa legenda w Brawl Stars, nowa i najlepsza, nie chcesz bliżej mnie poznać? Crow, Spike, Leon, możecie mi czyścić buty, o ile je zobaczycie w tej piaskowej burzy. Ze smutkiem na twarzy mnie na arenie powitaj, kto by się cieszył, stojąc przed śmiercią jak mistrz Polikarp, żadnych pytań. Przechodzimy do działania, po skończonej robocie chętnie wrócę do spania. Powtórzę to raz, jesteś dla mnie parodią przeciwnika, o takich jak ty nawet się nie
I to było moje pięć ulubionych piosenek, więc ja się z wami żegnam. Wpadajcie do klanu Ananaski od pięciu tysięcy pucharków. No i trzymajcie się. Elo. Oj, sorki. Elo.